Ktoś mnie zapytał w swojej nieostrożności o muzykę. Jako że siedzę w muzyce w jakiś sposób, jako fan, nie jako użytkownik w, w sensie muzyk, e, od, nie wiem, pół wieku. Pół wieku. Zatem odpowiedziałem na pytanie. Ogólnie jest tak, że ludzie narzekają, że nowej, dobrej muzyki już nie ma. Bo rave, rap, techno, disco polo czy szlagiery ze Śląska nie zawsze przekonują. Zatem chętnie nie przyznam wam racji, drodzy pojebani przyjaciele. Wiem, że kiszenie się w muzyce lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych aż do dziewięćdziesiątych uprzedniego wieku wielu odpowiada. Ale jak poszukamy, to, znaj- to i znajdziemy, tak? Tylko zmienił się świat i razem ze światem smak i gust. I nie każdy nadąża. Ale istnieją zespoły, muzyka, które są z jednej strony ambitne, z drugiej strony ciekawe, z trzeciej strony no jakby wymagające. Do nich bym zaliczył na przykład zespół Pulp. Strasznie stary zespół, lata, późne lata siedemdziesiąte powstali w ogóle. Reprezentant takiego Britpopu oczywiście, mieli jakieś swoje jakieś tam durne przeboje, ale ogólnie jest to pewien przykład przemijania e, takiej muzyki pop, <laughs> która się, że tak powiem, w ciągu lat jakby niekoniecznie starzeje i to jest takie zaskakujące, tak? Bo Britpop, nie wiem, Oasis, Blur <laughs> z dawnych lat, to są takie bardziej znane przykłady. Pulp jest, jest mniej znanym przykładem. Inne ciekawe takie rzeczy to jest na przykład These New Puritans. Zresztą to można sprawdzić na YouTubie. No i tutaj jest to pytanie o ten nowy smak, czy też nowy sposób słuchania, czy człowiek w ogóle jest w stanie jakby zejść z tej muzyki tych poprzednich, poprzedniego pół wieku na jakieś tam nowe szukanie. Ja nie mówię, że każda muzyka nowa, która coś to jakieś łamie, jakieś bariery, jest dobra. W żadnym wypadku tak nie jest. Tak samo jak i w sztuce. Można <laughs> powiedzieć, że w sztuce to wyraźnie widać walkę z pięknem, tak? Jeżeli coś jest piękne, to musi być zniszczone. <laughs> A zamiast tego jakieś skończone badziewie jest przedstawiane jako na, na absolutne dzieło sztuki. <laughs> Bzdury takie niestety istnieją. Pewnie istniały od dawna, nie wiem zresztą. Wszystko jedno. E, poleciłbym na przykład tak samo posłuchanie Caroline. Żeby było łatwiej ją znaleźć, to ona tylko się nazywa Caroline. E, bo są jeszcze, jest jeszcze masa innych Caroline <laughs> i można, można jej po prostu nie znaleźć. Dla miłośników takiej muzyki, takiej bardziej no, teoretycznie ambitnej, jak na przykład Cluster, czy też Tangerine Dream i tak dalej, tak? Takiej, takiej muzyki, no, powiedziałbym, niemieckiego romantyzmu technicznego, <laughs> to bym zalecił Abdula Mogarda. Pan Arab gra właśnie taką właśnie niecodzienną muzykę, którą zalecam, polecam, że tak powiem, do przesłuchania tym ludziom, którzy właśnie, że tak powiem, są w stanie na przykład wytrzymać przynajmniej dwadzieścia minut dawnego zespołu Cluster. Zatem wszystko przed nami, chociaż na pewno ta muzyka dzisiejsza ma masę konkurentów, nie tak jak kiedyś, nie, gdzie tych konkurentów nie było. Dzisiaj oni są w takiej masie, że to się w głowie nie mieści. Dlatego jest jej naturalnie daleko trudniej się przebić. Daleko trudniej. Jest to po prostu, ta trudność jest niewyobrażalna. Z drugiej strony, daleko łatwiej pokazać się publice poprzez te media internetowe. No, pokazanie się publice przez media internetowe nie znaczy, nie jest równoznacz-, równo, równoznaczne z przebiciem się do opinii publicznej, czy też do miłośnika muzyki. E, można powiedzieć, że jeżeli człowiek poszuka, oczywiście to znajdzie, tak? Samo życie. Natomiast muzyka jest i będzie. A walka z pięknem w muzyce oczywiście toczy się tak samo jak w ogóle w sztuce. Tak, trzeba zniszczyć piękno, bo przeszkadza. Dlatego zachwaca, zachwalamy szereg takich absolutnych bajerów. Zresztą zrobiliśmy to w przeszłości tak samo. Nie? Jak mówię, przykład Cluster, niektóre rzeczy podobne do Cluster. Miłego słuchania życzę. Mogę powtórzyć jeszcze Pulp, Caroline, These New Puritans i Abdul Mogard.